Świętych Aniołów Stróżów. Święto to ustanowione zostało około roku pańskiego 1610. Treść nauki Kościoła o aniołach stróżach. Święto Aniołów Stróżów w dniu dzisiejszym przypadające jest uroczystością, którą każdy chrześcijanin z najszczególniejszym nabożeństwem obchodzić powinien. Można bowiem pod pewnym względem powiedzieć, że żadne inne święto tak z bliska nas nie dotyczy. W dniu dzisiejszym oddajemy cześć tym świętym istotom, które z liczby błogosławionych niebieskich duchów są najściślej z nami złączone i to od chwili przyjścia naszego na świat aż do grobowej deski, a nawet i po śmierci. Są one tak dalece ciągle przy nas, że prócz Boga, który wszechobecnością swoją wszystkie miejsca ogarniając, ciągle i wszędzie jest przy nas, albo raczej my w Nim zawsze, z nikim innym, chociażby nam najbliższym, nie mamy i nie możemy mieć tak nieprzerwanego towarzystwa jak z naszym aniołem stróżem. Nie widzimy go wprawdzie oczami cielesnymi, lecz uczy nas tego wiara, a jak wiemy, to co ona nam podaje do wierzenia, pewniejszym jest jeszcze, niż gdybyśmy się o tym własnymi oczami przekonali. Już by więc to samo dostatecznym być powinno, aby święto naszego anioła stróża obchodziło nas wyjątkowo. Lecz nie dość na tym, że mamy tę niewymowną pociechę, iż posiadamy ciągle przy sobie Ducha Niebieskiego. Przydała go nam nieograniczona dobroć boska, nie na to tylko, aby on nam towarzyszył i był jakby obojętnym widzem wszystkiego, co się z nami dzieje, lecz o niepojęta troskliwości Stwórcy nad jego nędznym stworzeniem Pan Bóg dał go nam głównie, owszem, jedynie na to, aby się On nami opiekował, strzegł nas, zasłaniał od wszelkiej tak na ciele, jak i na duszy szkody, odsuwał od nas wszelkie pokusy i napady szatańskie, podawał święte myśli i natchnienia do serca naszego, dopomagał do spełnienia wszystkich dobrych czynów, nasze modlitwy zanosił przed tron Boga i w końcu nie odstępował nas nawet, kiedy przed tymże tronem staniemy dla zdania rachunku po śmierci. I tam bronił wedle całej swojej możności naszej sprawy, od której cała nasza wieczność zawisła. Gdy więc tem jest dla każdego z nas jego stróż anioł, gdy takiego każdy z nas ma w nim opiekuna i pośrednika, i to nie na jaki jeden tylko wypadek, nie w jednej jakowej potrzebie, lecz w każdym bez wyjątku zdarzeniu i w całym bez żadnej przerwy ciągu naszego życia od przyjścia na ten świat do przejścia na tamten, czyż niesłusznie powiedzieć moglibyśmy, że święto dzisiejsze na uczczenie aniołów stróżów przeznaczone jest świętem najbliżej i najbardziej nas obchodzącym?
Postanowione ono zostało, a raczej do dnia dzisiejszego przywiązane, dopiero przez papieża Pawła V w wieku XVII, lecz już i wprzód w wielu krajach chrześcijańskich, a szczególnie w Hiszpanii obchodzone było. Wszakże postanowienie tego święta nie było postanowieniem dopiero wtedy oddawania czci świętemu Aniołowi Stróżowi, gdyż cześć takowa i nabożeństwo do Anioła Stróża powstały razem z Kościołem. Skoro Pan nasz Jezus Chrystus nauczył wszystkich wiernych, że każdy z nas ma Anioła Stróża, przez to samo nauczył nas, z jaką czcią dla nich być powinniśmy. Cześć aniołom w ogólności była oddawana i w synagodze, to jest pod Starym Zakonem, lecz cześć aniołów stróżów w szczególności zdaje się, że wzięła swój początek dopiero z Kościołem. A to, co o tem mówią ojcowie święci, dowodzi, że za najdawniejszych czasów chrześcijaństwa była bardzo upowszechnioną. Nic tak wysokiego wyobrażenia nie daje o zacności duszy naszej, pisze święty Hieronim, w pierwszych wiekach Kościoła żyjący, jak gdy zastanawiamy się nad tem, że dla każdej od chwili naszego urodzenia przeznaczył Pan Bóg anioła za stróża. Stwórca Najwyższy, według powszechnej nauki katolickiej, całym światem stworzonym rządzi przez aniołów, a więc tymże sposobem rozciąga swoją opatrzność i nad ludźmi, używając tychże błogosławionych duchów do kierowania wszystkim, co się nas w ogólności tyczy. Lecz że człowieka umiłował Pan Bóg nad wszystkie stworzenie, bo nie tylko stworzył go jak każde inne dzieło rąk swoich, lecz nawet odkupił krwią własną, więc ze szczególnego przywileju, prócz aniołów, których używa do kierowania w ogólności wszystkiem, co się do ludzi odnosi, jeszcze przeznaczył jednego z nich dla każdego z nas osobna, o czym wyraźnie mówi Pismo Boże. Aniołom swoim przykazał o tobie, aby cię strzegli w drogach twoich. Objawiając zaś nam to wielkie dobrodziejstwo Boże, Księgi Święte uczą nas także, jak względem tych naszych niebieskich towarzyszy zachowywać się powinniśmy i jakich opiekunów w nich posiadamy. Obraz bowiem jednego i drugiego mamy w tem, co Pan Bóg mówi do Mojżesza o aniele, którego mu zesłał dla straży ludu wybranego. Oto ja poślę anioła mojego, powiedział Pan Bóg do niego, który by szedł przed tobą i strzegł na drodze i wyprowadził cię na miejsce, którem nagotował. Szanuj go i słuchaj głosu jego, a nie lekceważ go sobie, bo nie opuści cię, kiedy zgrzeszysz. I jest imię moje to w nim. A jeśli usłuchasz głosu jego, a uczynisz wszystko, co mówię, nieprzyjacielem będę nieprzyjaciołom twoim i utrapię tych, którzy ciebie trapią.
A także ważne usługi, jakie Archanioł Rafał oddał młodemu Tobiaszowi, o czym również wspomina Pismo Boże, a oraz i wdzięczność, jaką mu za to Tobiasz okazywał, uczą nas, czym są dla nas aniołowie stróże, jaką my za to wdzięcznością dla nich przejęci być powinniśmy. Ojcze, rzekł wtedy młody Tobiasz do starego, co mu za zapłatę damy? Bo cóż może być godnym dobrodziejstwo jego? Zastanawiając się nad Boga naszego dla człowieka dobrodziejstwem w przydaniu mu anioła za stróża, tak o tym pisze święty Bernard, doktor Kościoła. Aniołom swoim polecił cię. Cóż to za łaska? Co za dowód wielkiej miłości? Któż bowiem jest ten, co te zlecenie zrobił? Komu je dał? O kogo mu tu chodziło? I co nakazał? Zastanówmy się nad tym, bracia, i nigdy tego nie wypuszczajmy z pamięci. Któż jest ten, co to polecił? Oto ten Pan przedwieczny, któremu podlegają aniołowie. On to im rozkazał, aby cię strzegli we wszystkich drogach twoich. A więc Stwórca Najwyższy wydał rozkaz tym wzniosłym duchom, które są mu najbliższymi, które właściwie mówiąc są jego domownikami, a rozkaz, przez który głównie ma ciebie na celu. A kimże ty jesteś? Czym jest człowiek? Boże mój, abyś o nim pamiętał. Jakby człowiek był czym innym, jak nędzną zgnilizną. Lecz jak myślisz, co o tobie Pan Bóg rozkazał? Polecił aniołom swoim, aby cię strzegli. Jakimże więc poszanowaniem, jaką miłością i ufnością słowa te napełniać nas powinny? Uszanowaniem dla obecności anioła, miłością za jego ku nam miłość, ufnością w jego możną opiekę. Gdziekolwiek przeto znajdować się będziesz, chociażby w najskrytszym miejscu, miej uszanowanie dla twojego anioła. Czyż odważysz się w jego obecności na coś takiego, czego byś nie śmiał spełnić w obecności jakiejkolwiek poważnej osoby? Czy wątpisz, że on jest przy tobie, dlatego, że go nie widzisz, a przecież kiedy wiara cię tak uczy, pewniejszym tego być możesz, niż gdybyś na to patrzył. Serdecznie więc miłujmy naszych aniołów stróżów, z którymi kiedyś będziemy wspólnie przebywać w niebie, a których dał nam Pan Bóg za przewodników, opiekunów i mistrzów nieodstępnych na ziemi. Czegoż obawiać się możemy, zostając pod strażą tak potężnych obrońców? Ani ich żadna trudność przezwyciężyć nie mogą, ani żadna siła odwrócić od posłannictwa, jakie im Pan Bóg przeznaczył. A tem jest, aby nas ciągle zwracali do ostatecznego końca naszego, to jest do osiągnięcia wiecznej chwały w niebie. Bo dlatego właśnie zlecił im strzec nas we wszystkich drogach naszych.
Owoż w spełnieniu tego posłannictwa są przemądrymi, wiernymi i potężnymi. Czegoż więc lękać się możemy? Tylko z naszej strony powodujmy się wiernie ich przewodnictwem. Kochajmy ich bardzo, a ile razy natrze na cię silna pokusa albo ogarnie cię smutek, udawaj się do anioła, który jest twoim stróżem, towarzyszem, opiekunem, twoim obrońcą w niebezpieczeństwach i pocieszycielem w strapieniach. Wzywaj go wtedy wołając: Panie, giniemy, zachowaj nas. Lecz głównym naszym obowiązkiem względem anioła stróża jest doskonałe posłuszeństwo natchnieniom, jakie on w sercach naszych rozbudza, a które, o ile są dobre, święte i ku pożytkowi duszy naszej służące, od niego pochodzą. Na to bowiem właśnie i przede wszystkim z nieprzebranej dobroci swojej przeznaczył Pan Bóg za nieodstępnego nam towarzysza tego Ducha Niebieskiego, stanowiąc go naszym przewodnikiem i najbliższym pomiędzy nami z Duchem Świętym, od którego wszelkie łaski pochodzą pośrednikiem. Jak z jednej strony mamy zawziętego wroga duszy naszej, ciągle zajętego wynajdowaniem sposobów, aby nas zgubić, a tem jest szatan, tak z drugiej mamy wiernego i najtroskliwszego o prawdziwe dobro nasze przyjaciela, a tym jest anioł stróż. Wszelkiego dokładający starania, aby nas uświątobliwić i jak najmilszymi uczynić Panu Bogu. Szatan nas prześladuje z powodu nienawiści, jaką pała do Stwórcy, a anioł stróż nas broni i opiekuje się nami z miłości ku Panu, który go do tego jedynie przeznaczył. Jakimże byłoby to szaleństwem, jaką względem Boga najlepszego niewdzięcznością, jak strasznym zaślepieniem nadstawiać ucha podszeptom istoty piekielnej, mającej na celu tylko wieczne nasze nieszczęście, a nie słuchać głosu natchnień tego niebieskiego zesłannika, którego wszystko, co się nas tyczy, obchodzi jeszcze bardziej niż nas samych, który płacze nad każdym naszym upadkiem, a nie zrażając się niczem i nigdy, zawsze nas wspiera, ratuje i do nieba pragnie zaprowadzić. Ile razy przychodzi nam spełnić jakiś czyn dobry albo oprzeć się pokusie wiodącej do złego, czujemy w sobie tę walkę przez dwóch tych duchów wszczynaną, bowiem wróg nasz chce nas powstrzymać od dobra, a przywieść do złego, a najdroższy nasz stróż anioł, przeciwnie, usiłuje powstrzymać nas od grzechu, a nakłonić do cnoty. Czyż godzi się wahać wtedy? Niech Bóg dobry uchować nas raczy od tego. Lecz aby tak było, prośmy Go o to właśnie za pośrednictwem anioła stróża, który wszystkie nasze prośby przed tron Jego zanosi, a prośmy bezustannie, aż do chwili śmierci, abyśmy i wtedy skrzydłami naszego stróża niebieskiego od ostatecznych napaści złego ducha wyzwoleni, mogli na wieki dziękować Bogu za to niewymowne dobrodziejstwo, jakiem nas obdarzył w czasie, przeznaczając dla każdego z nas za nieodstępnego opiekuna jednego z błogosławionych duchów majestat Jego w niebie otaczających. Pożytek duchowny. Wyznaj szczerze, że albo bardzo słabe, albo żadnego dotąd nie miałeś nabożeństwa do Twojego Anioła Stróża i tak się względem niego zachowałeś, jakbyś nie wiedział wcale o tak wielkim dobrodziejstwie Boga dla ciebie. Niech więc odtąd będzie inaczej. Rozbudź w sercu Twoim wielkie do świętego Anioła Stróża Twoje nabożeństwo i w każdej nacierającej na Ciebie pokusie niezwłocznie, a najzupełniejszą ufnością uciekaj się pod jego skrzydła. Modlitwa. Boże, który z niewysłowionej opatrzności Twojej świętych aniołów dla straży naszej wysyłać raczysz, daj nam pokornie Cię o to proszącym i skutku ich obrony zawsze doznawać i wieczną społecznością cieszyć się z nimi. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Na tę intencję bądź pozdrowiona, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc życia Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Królowo Polski, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen.